I zadanie ósme. Funkcja kwadratowa g jest określona wzorem takim. Wykres funkcji g jest. I właśnie musimy określić, bo mamy dwie funkcje. Mamy funkcję f od x, która wygląda tak. 2x kwadrat plus 5x. I mamy funkcję g od x, która wygląda tak. I to zadanie oczywiście można zrobić na kilka sposobów. Ja tutaj już co nieco powklejałam, żeby nie marnować czasu w tym filmiku na wklejanie. I tak, też możesz dobrze narysować ten wykres funkcji i powinno tobie co nieco wyjść. Ale tak, to masz w tablicach maturalnych przekształcenia geometryczne masz tak, przesunięcie o wektor, symetria osiowa względem osi OX, względem osi OY. Tak? A ja tutaj wyżej trochę wkleiłam tobie taki skrót. I jak z tego skorzystać? Więc ja muszę wiedzieć, jak z funkcji f powstała mi funkcja g. I tak, pierwsze co mi mówią, sprawdź. Symetryczny do wykresu funkcji f względem osi OX. No to jeśli on by był symetryczny, to by musiało zajść to. I jak to sprawdzam? Piszę minus f od x równa się minus, nasze f od x jest 2x kwadrat plus 5x równa się minus 2x kwadrat minus 5x. No na pewno to nie było to. Więc drugie było OY. No to OY jest tak, że f od minus x. Czyli piszę 2 razy minus x podniesiony do kwadratu plus 5 razy minus x to się równa 2x kwadrat minus 5x. Odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną. Ale stop, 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 stop. Chodzi mi o to, bo to ja zrobiłam taki skrót u siebie w sekcji pobierz, możesz sobie to pobrać pod funkcją kwadratową. Tam jak robiłam przypomnienie, to było. Ale mamy tak, osią symetrii i popatrz, x tutaj są takie same, tylko y się zmieniły, no nie? Czyli jak mam względem osi OX, to mi się y zmienia. Zauważysz? Zauważyłaś to? Zauważyłeś to? Ale, oj, głos mi brakło, ale znów z tyłu głowy kolejna rzecz, że f od x to się równa y, czyli minus y to jest Minus f od x. Stąd się wzięło to. Ok? Ja wiem, że teraz może być trochę jak, możesz się czuć jak w Harrym Potterze, jak rzucają zaklęcia, ale spoko. Spoko, spoko, spoko. Przysłaj to jeszcze raz po prostu. Albo dopytaj. To też jest dobra opcja. I popatrz tutaj, co się stało. Y jest taki sam jak był, ale teraz tu mi się x zmieniły, no nie? Czyli mi się zmieniły x. Tyle. Dlatego to piszę tak. Nic więcej. To właśnie tak trochę chciałam Tobie pokazać, jak te rzeczy do nas mówią, no nie? Że to są takie guziczki, które łączymy. No i tak jak powiedziałam, można ten wykres też jeszcze narysować, czyli wyciągnijmy sobie x przed nawias i wtedy co my mamy tutaj? 2x minus 5, czyli mamy x równa się 0, 2x minus 5. Szukam miejsca zerowego, jakbyś się zastanawiała, co robię. X równa się 5 drugich, 5 drugich, czyli 2 całe i pół. Czyli tutaj jedno miejsce zerowe, drugie tu, czubek będzie mniej więcej tak samo. No tylko to jest, widzisz, no. I mniej więcej tutaj to widać, że one są symetryczne względem tej osi. Nie, bo są równo odległe. Widzisz? I później ten jest tu, to ten jest tu. No i tyle. Daj znać, czy dla Ciebie to jest jasne. I zachęcam do spojrzenia na playlistę, tutaj ją wrzucę, przekształcenia wykresów, bo tam akurat naprawdę dosyć fajnie to zrobiłam. Bardzo powolutku to robię, żeby każde przekształcenie było widoczne i żeby nie było dużo pytań później. No dobra, to do zobaczenia.